Rodzice wysyłający swoje pięcioletnie dzieci do szkoły podstawowej numer siedem nie muszą się obawiać. Siódemka jest bezpieczna, a dzieci mają tu dobre warunki. Tak zapewnia dyrektor szkoły podstawowej numer siedem Elżbieta Bieńkowska. W związku ze zmianami w oświacie we wrześniu po raz drugi do tej szkoły przyjdą dzieci pięcioletnie, które trafią do oddziału przedszkolnego. Czy pani em, jest przekonana, że szkoła podstawowa numer siedem jest przygotowana, dobrze przygotowana do przyjęcia właśnie takich maluchów pięciolatków?
Jest przygotowana. Uważam, że szkoła numer siedem jest dobrze przygotowana, bo każdego roku coś nowego wprowadzamy. Jeszcze udoskonalamy naszą bazę. Yy, uzupełniamy pomoce dydaktyczne. Nauczyciele ciągle dokształcają się, doskonalą, yy, zdobywają dodatkowe kwalifikacje i myślę, że naszym dzieciakom jest tutaj dobrze, pomimo że jest to szkoła i duża szkoła, która tu w środowisku mławskim to, że tak powiem, wywołuje taki lęk i obawy, jako taki moloch, jak tu w ogóle można ogarnąć. To ja chcę zapewnić i rodziców, że naprawdę w szkole jest bezpiecznie, pomimo że szkoła jest duża, nie zdarzają się wypadki. Mam na myśli naprawdę pojęcie takiego wypadku, bo to, że się dziecko przewróci, czy popchnie jeden drugiego, to normalne, to jest dla tego wieku. To dzieci, dzieci się bawią i, i to się może zdarzyć. Natomiast nie ma wypadków, nic złego się w szkole nie działo, nie zdarzyło.
Podczas spotkania rodziców z burmistrzem, do którego doszło trzynastego marca w przedszkolu samorządowym przy ulicy Chorzej, ze strony rodziców padło wiele argumentów związanych z funkcjonowaniem szkoły podstawowej numer siedem. Jednym z nich była obawa, że maluchy nie będą w takim molochu bezpieczne.
Dzieci oddziałów przedszkolnych w ogóle nie wychodzą tak od po prostu, żeby wyjść na korytarz, ponieważ zajęcia one są, cały czas odbywają pod opieką swoich nauczycieli. To są zajęcia w salach, natomiast kiedy wychodzą y, poza salę, to wychodzą poza szkołę, a więc idą na place zabaw, idą na spacer, korzystają z boiska, ale również mogą skorzystać z sali gimnastycznej, a więc żeby się wybiegać i ruchowo, że tak powiem, rozwijać, mogą wyjść do sali gimnastycznej dla klas jeden trzy, ale tam są godziny również przeznaczone dla oddziałów zerowych. Natomiast w czasie przerwy, kiedy dzieci starsze mają przerwy, dzieci w ogóle nie wychodzą poza swoje klasy. Z łazienek korzystają w czasie lekcji, no i to są łazienki, które są w pobliżu sal. Nie mamy łazienek bezpośrednio, do których wejście by było z sali, ponieważ no jest to budynek szkolny, nie był przystosowany do pracy z dziećmi z oddziałów przedszkolnych, natomiast bezpośredni taki kontakt łazienki z salami w bliskim sąsiedztwie umożliwia korzystanie tylko i wyłącznie tym dzieciom. Do tych łazienek również nie chodzą dzieci z klas starszych, one mają swoje łazienki w innych korytarzach.
Rodzice obawiali się też o żywienie ich dzieci. Dyrektor Elżbieta Bieńkowska zapewnia, że dieta dzieci jest pod stałą kontrolą, a nad codziennym jadłospisem czuwa dietetyk.
Obiady przygotowywane są bezpośrednio, ponieważ stołówka ma swoje zaplecze kuchenne, a więc są na miejscu przygotowywane. Przygotowywane przez dietetyków, a więc uwzględniające wszystkie normy takie żywieniowe potrzebne dla wieku dzieci.
Panie gotującej, pani ajentka stara się, aby jedzenie również dopasować do smaku i gustu dzieci, bo obserwacje dłuższe już no, same z siebie wysuwają wnioski, co dzieci lubią bardziej, czego nie lubią, a więc starają się, aby dzieci, gotować dzieciom to, co lubią, bo, no, bo wtedy to jedzą, a więc lepiej jest, że tak powiem, dopasować się do gustów dzieci, ale jednocześnie muszą zadbać o kaloryczność, o odpowiednie witaminy, porcje odpowiednie żywieniowe i wszystko to jest kontrolowane, że tak powiem, bo ja swoim nadzorem obejmuję, ale również mamy kontrolę sanepidu, panie przecież zostawiają próbki żywieniowe w stołówce i, i mamy kontrolę sanepidu również pod kątem żywienia dzieci, szczególnie tych małych, pięcio- i sześciolatków i na razie nie było żadnych zastrzeżeń, wszystko jest dobrze.
Kilka lat temu, gdy zapadła decyzja o przeniesieniu grupy pięciolatków do szkoły, miasto zainwestowało pieniądze w przygotowanie oddziału przedszkolnego. W prawym skrzydle zrobiono pomieszczenie oddzielone od reszty szkoły kratą. Do tego budynku przystosowano także oddzielne wejście. Jest tu łazienka dla maluchów, dwie sale edukacyjne, do których maluchy uczęszczają na dwie zmiany, poranną i południową.
Warunki naprawdę mamy dobre. Ja uważam, że nie gorsze niż w innych placówkach. Być może, że przedszkola, które są od trzydziestu, od może więcej, trzydziestu pięciu lat przedszkolami, na pewno ta ich baza jest troszeczkę inna, bo one nigdy nie myślały o innej działalności, tylko działalności przedszkolnej. Natomiast tutaj jest szkoła, gdzie mamy na uwadze edukację od klas w tej chwili już, że tak powiem, jeden sześć plus oddziały przedszkolne, więc ten wachlarz tych usług świadczonych w przedszkole jest dużo, dużo większy. No ale to akurat pobyt tutaj dzieci pięcio-sześcioletnich w placówce jest dla nas takim nowym zadaniem, no i takim priorytetem, bym powiedziała, w naszej działalności. A więc staramy się stworzyć takie warunki, aby dzieci właściwie realizowały i nauczyciele zadania wynikające z podstawy programowej, ale przede wszystkim, żeby były dobrze, żeby społecznie dojrzewały, emocjonalnie i żeby się czuły tutaj tak, identyfikowały się z naszą placówką.
W tej chwili w siódemce istnieje aż osiem grup przedszkolnych, po dwadzieścia pięć osób w każdej. Ich nadmiar przekłada się choćby na problemy z rozmieszczeniem grup w budynku. Część z nich znajduje się w lewym skrzydle, druga część maluchów w prawym, a jedna grupa w dawnej świetlicy. Nie wszystkie dzieci są oddzielone kratami, ale dyrektor zapewnia, że maluchy nie mają kontaktu ze starszymi uczniami tej szkoły.
Wszystkie mają swoje sale, tak staraliśmy się połączyć wiekowo dzieci, także są grupy pięciolatków, grupy sześciolatków, no ale niestety jest też grupa i połączona. No niestety, a może stety, pięcio- i sześciolatków razem. One mają wszystkie swoje oddzielne sale, nie łączą się w ogóle z dziećmi szkolnymi. Tak jak tutaj Państwo widzieliście, to są wydzielone jakby segmenty szkoły, przeznaczone właśnie dla dzieci oddziałów przedszkolnych, które tutaj są u nas w szkole.
Dyrekcja szkoły podstawowej obawia się, że wiele mitów na temat funkcjonowania placówki powstało z niewiedzy rodziców. Szefowa siódemki zaprasza rodziców do zwiedzenia szkoły, mając nadzieję na zmianę ich poglądów.